Siemanko, z tej strony doktor. Słuchajcie, dzisiaj pokażę Wam szybką instrukcję ustawienia rozrządu w silniku 1.6 HDi. To jest akurat Peugeot 308. I jak widać, ja tutaj mam już rozrząd ustawiony. Jeszcze jest stary zestaw. Tutaj mamy blokadę wałku rozrządu. Ja się pokażę, gdzie to wchodzi. Tutaj mamy otwór. Na wale też jest blokada. Blokada bardziej po prostu chodzi o ustawienie niż samo zablokowanie. Tutaj na górze koła, czy gdy mamy ustawiony już rozrząd, to wtedy na górze koła magnetycznego do czujnika położenia wału. Tutaj mamy po prostu wtedy tę blokadkę. Czego się lampa wyłączyła. To mamy blokadę. Wtedy góry tam jest specjalne wytoczenie w obudowie pompy oleju. To jest tylko jeden taki okrągły otwór, reszta są jajowate, także nie można się pomylić. No i do tego pompa wtryskowa. Piąteczka jest trochę luźna tutaj, widzę. Postaram się to jakoś złapać. To jest, wcięcie jest szersze w kole pompy. I ogólnie tutaj koło jest mniejsze. Chociaż może być tak jak na wale, więc może być, że trzeba będzie zrobić dwa obroty wału i wtedy może będzie pasować, ale często gęsto jest tak w układach Common Rail, że koło na pompie jest wielkościowo pomiędzy kołem wałka rozrządu a wału korbowego i po prostu ciężko go później ustawić w to samo miejsce. Trzeba kilka bądź kilkanaście obrotów zrobić. Ale ogólnie tak to wygląda. Napinacz napinamy przeciwnie do ruchu wskazówek zegara i nie wiem, czy mi się to uda złapać, bo tam jest ciasno. Napinacz jest zegarowy. O, tutaj widać zegar. Nie mam jak pokazać, jak to ma być dokładnie, ale mniej więcej tak jak jest teraz. O. Minimalnie powinien iść zgodnie z ruchem wskazówek zegara.
Ale to minimalnie, wiadomo, że tutaj pasek jest stary, więc to napięcie też się minimalnie zmieniło. No i ogólnie tak to wygląda. Ogólnie rozrząd nie jest jakiś skomplikowany. Części też nie są drogie. Wiadomo, jeśli ktoś to robi, zajmuje się tym, no to jak najbardziej dla niego taki rozrząd nie ma żadnego problemu. Jeśli ktoś nigdy w życiu nie robił żadnego rozrządu, no to jednak polecałbym oddać to komuś, kto się na tym zna. A i odnośnie koła na wale, tutaj akurat jest to fajnie blokowane, ale w niektórych było tak, z tego co pamiętam, 1.6 HDi, że ogólnie to koło magnetyczne do czujnika położenia wału korbowego było na klinie, ale na przykład samo koło wału było również na klinie, ale klin był z luzem, że on po prostu tam o te pół zęba się przestawiał i wtedy trzeba było to już po prostu inaczej blokować. Nie pamiętam, jak to tam było dokładnie w tamtej wersji, ale z tego co pamiętam, to były takie. Tylko to były z tych starszych. To jest, nie wiem, który rok. To jest 15 rok. To w tych starszych wiem, że w niektórych były luźne kliny na dole, ale w niektórych też było tak jak tutaj, żeby normalnie klin ten. Ale na szczęście, jeśli ktoś robi to samodzielnie, to jest dojście do koła zamachowego. Można po prostu ustawić sobie górę i wtedy, zanim rozbierzemy dół, zanim odkręcimy koło pasowe, zaznaczyć sobie nawet dodatkowo znak na kole zamachowym i na obudowie skrzyni, czy tam bloku silnika, i wtedy mamy już punkt jakiś odniesienia. Nawet jeśli jest tak jak tutaj ten klin na wale, o tutaj widać teraz ładnie to podtoczenie. Tam wchodzi właśnie ta blokada przez to koło magnetyczne. No to zawsze jest po prostu później łatwiej, nawet jeśli coś nam ucieknie, to łatwiej jest później to zgrać. Że ogólnie, jeśli ktoś grzebie w samochodach, to nie jest to skomplikowany rozrząd, ale tak jak mówię, jeśli ktoś nigdy czegoś takiego nie robił, nie czuje się na siłach, nie ma wyczucia na przykład jakiegoś momentu dokręcania, a nie posiada klucza dynamometrycznego, no to mówię, lepiej to oddać komuś, kto to robi, bo rozrząd, jak wiadomo, jest bardzo ważną częścią silnika. Jeśli coś źle zrobimy, no to później są już duże koszta, czy to naprawy głowicy, czy wymiany silnika. <clears throat> Także Jak ktoś chce, niech próbuje sam. Jak ktoś się nie czuje na siłach, niech odda to komuś, kto się tym zajmuje. Ja pozdrawiam i zapraszam do subskrypcji kanału.